Na Puls Dnia zaprasza Liliana Skibińska-Szłapka.
Mamy sobotę 1 lipca. Zobaczmy, co w tym wydaniu Pulsu Dnia. Tragiczny pożar pod Kaliszem. Zginęły dwie osoby.
Jedną z tych osób strażacy ewakuowali i podjęli czynności resuscytacyjne, jednak one nie przyniosły rezultatu. Przybyły na miejsce lekarz, stwierdził zgon tej osoby.
Tysiące ludzi w Marszu po Równość.
Chcę, żeby coś się zmieniło w naszym kraju. Na lepsze oczywiście.
Wspieram, jestem sojuszniczką i zawsze będę i to jest dla mnie super coroczne wielkie święto miłości.
Motywacja jest jedna. Walka o prawa osób tęczowych.
Lokalne smaki na Targu Śródeckim.
Byśmy wszyscy wiedzieli, skąd pochodzimy, do czego możemy się odwoływać, co jest takie smaczne i dlaczego nam to smakuje.
Dzisiaj jestem na Targu Śródeckim i nie omieszkam zrobić zakupy.
Tragiczny pożar pod Kaliszem. Nie żyją dwie osoby. Palił się dawny pałacyk w miejscowości Dębsko. O szczegółach pożaru opowiedział nam młodszy aspirant Jakub Pietrzak z Komendy Miejskiej PSP w Kaliszu.
O godzinie 1:30 do stanowiska kierowania komendanta miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Kaliszu wpłynęło zgłoszenie o pożarze budynku wielorodzinnego w miejscowości Dębsko-Ośrodek w podkaliskiej gminie Koźminek. Po dojechaniu na miejsce zdarzenia zastępy strażackie potwierdziły rozległy, rozwinięty pożar budynku wielorodzinnego. Ten pożar rozwijał się głównie w okolicach poddasza tego zabytkowego budynku. Przystąpiono do działań gaśniczych i ewakuacji mieszkańców. W sumie w momencie wybuchu pożaru w budynku przebywały 24 osoby. Spośród tych osób niestety nie wyszły dwie. Jedną z tych osób strażacy ewakuowali i podjęli czynności resuscytacyjne, jednak one nie przyniosły rezultatu. Przybyły na miejsce lekarz, stwierdził zgon tej osoby. Co do drugiej osoby ratownicy ze względu na zwęglenie częściowe ciała odstąpili od udzielania kwalifikowanej pierwszej pomocy. W kulminacyjnym momencie były to 23 zastępy Państwowej i Ochotniczej Straży Pożarnej, w tym grupa operacyjna Komendanta Wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej w Poznaniu oraz grupa operacyjna Komendanta Miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Kaliszu pod dowództwem Komendanta Miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Kaliszu starszego brygadiera Tomasza Polaka.
Dziś w Wielkopolsce doszło do dwóch poważnych wypadków na drodze krajowej nr 11 i S5. Do obu wypadków doszło przed południem. Na drodze krajowej nr 11 dwa samochody zderzyły się w miejscowości Budzyń w powiecie chodzieskim. Jak przekazał nam oficer dyżurny wielkopolskich strażaków, dwie osoby zostały zabrane do szpitala. Do drugiego wypadku doszło na drodze S5 pomiędzy węzłami Kościan Północ, Kościan Południe w kierunku Poznania. W wypadku brały udział dwa samochody osobowe i bus. Ze wstępnych informacji wynikało, że w wypadku ucierpiała jedna osoba. Niedaleko od tego miejsca chwilę później doszło również do kolizji dwóch samochodów. Zarówno na krajowej jedenastce, jak i na drodze S5 kierowcy musieli liczyć się z utrudnieniami i objazdami. Już po raz 19 przez Poznań przeszedł Marsz Równości. Kolorowy pochód daje okazję na wyrażenie siebie i walkę o równe prawa. W tym roku korowód wystartował ze Świętego Marcina. Na miejscu był Damian Wełna.
Tęczowe barwy królowały dziś w stolicy Wielkopolski. Dobiega końca Poznań Pride Week, którego zwieńczeniem jest Marsz Równości. Tym razem korowód pojawił się także na Łazarzu.
Startujemy ze Świętego Marcina na wysokości zamku. Wracamy w to samo miejsce. Dzisiaj po raz pierwszy będziemy szli przez Łazarz, więc zwiedzamy co roku kolejne dzielnice.
W pochodzie udział wzięły tysiące osób walczących o swoje prawa, ale nie tylko.
Przede wszystkim dla mojej rodziny, dla moich kochanych przyjaciół wspieram, jestem sojuszniczką i zawsze będę i to jest dla mnie super coroczne wielkie święto miłości i wsparcia.
Jesteśmy za tym, żeby nasz kraj był wolny, równy dla wszystkich, bez wyjątku na to, jakiej jesteśmy płci, jakiej jesteśmy orientacji seksualnej, żeby wreszcie ten kraj był równy i wolny dla wszystkich.
Odpowiedź jest prosta, bo chcę, żeby coś się zmieniło w naszym kraju. Na lepsze oczywiście. Powinniśmy mieć wszyscy równe prawa, bo płacimy wszyscy podatki, prawda?
Chcemy, żeby wszyscy mogli być równi i chcemy się też po prostu dobrze bawić.
Wszyscy jesteśmy równi wobec prawa zgodnie z konstytucją. Wobec tego dlaczego nie ludzie tęczowi? Dlaczego nie można wziąć ślubu z partnerką, partnerem? Dlaczego nie można zaadoptować dziecka? Dlaczego nie można dzielić podatków i tak dalej? No po prostu takie same prawa.
Marsz Równości po raz kolejny wspierają także tęczowe seniorki.
Ja muszę powiedzieć, że my uczestniczymy już po raz trzeci w Marszu Równości, a dlatego, że jesteśmy tęczowymi seniorkami. Zgodnie z tym, że to nie jest tylko teoria, ale i praktyka, dlatego wychodzi
O równość walczą także przedstawicielki poznańskiej lewicy.
Jesteśmy tutaj tak jak co roku, ponieważ prawa człowieka są dla nas bardzo ważne. To podstawa naszego działania.
Nie obyło się jednak bez kontrmanifestacji. Na placu Adama Mickiewicza zgromadziła się grupa przeciwników marszu, a ich transparenty, zdaniem organizatorów tęczowego pochodu, krzywdzą osoby LGBTQ+.
Między niewiastami. Która sugeruje, że ukrytym celem osób LGBT+ jest legalizacja pedofilii przez oczywiście.
Na Marszu Równości tegoroczny Poznań Pride Week jednak się nie kończy.
Wracamy w to samo miejsce, bawimy się tutaj w bloku Stonewall. Jest też ostatni dzień festiwalu towarzyszącego Pride Fest. To jest wspólna kulminacja, którą organizujemy z festiwalem Malta. Wystąpi Natalia Nykiel.
Pełny program pozostałych atrakcji można znaleźć na stronie poznańprideweek.pl. Damian Wełna, Puls Dnia.
Lato na Madalinie wystartowało. Dziś pierwszy dzień rozpoczynającego się właśnie cyklu wydarzeń w dawnej zajezdni tramwajowej przy ulicy Madalińskiego. Spotkania wypełnione atrakcjami kulturalnymi, edukacyjnymi i sportowymi dla każdej grupy wiekowej. Potrwają do końca wakacji.
Oni nam pomogą, co? Tak, oni są więksi. Pomożecie nam?
Bramy Madalina zostały otwarte.
Którzy już czekali dzisiaj od rana, żeby tylko od razu jak się drzwi, tutaj brama Madaliny otworzy, móc wejść. No i rzeczywiście tłum się schodzi cały czas, jesteśmy bardzo pozytywnie zaskoczeni.
Cykl spotkań w Starej Zajezdni rozpoczął Teatr Fuzja. Odbyły się dziś także warsztaty plastyczne, spotkania międzypokoleniowe i międzykulturowe. Na lato z Madalinem przyszli dziś przede wszystkim mieszkańcy z Wildy czy Łazarza.
Właściwie nie wiedzieliśmy o tym wydarzeniu. Mieszkamy za rogiem, mamy dziś rodzinny dzień, byliśmy na spacerze z naszym małym dzieckiem. Zajrzeliśmy i zdecydowaliśmy się zostać.
To znaczy, my jesteśmy kolejny raz już z rzędu. Pierwszy raz tutaj z maleństwem, <laughs> bo jeszcze jej nie było. No, lubimy tu przychodzić, przynajmniej coś się dzieje. Wakacje zaczęły, jakaś atrakcja w mieście.
Że jest coś takiego jak lato na Madalinie, to wiedziałem, ale nigdy tutaj nie byłem, a dzisiaj zupełnie przypadkiem, bo akurat kolega szedł.
W spotkaniach regularnie uczestniczą także osoby z niepełnosprawnością.
Mam okazję aktywizować takie osoby, także oni nas tutaj zawsze wspierają, zapraszają, dają możliwości do spędzania fajnie czasu. Oni mają niesamowitą frajdę, że przebywają tutaj i socjalizują się, po prostu się też świetnie bawią.
To już ósmy sezon lata na Madalinie, jednak o to, by zrewitalizować tę część Wildy, tych kilka lat temu zabiegali lokalni społecznicy, aktywiści i radni.
Członkowie Stowarzyszenia Wildzianie przychodziliśmy sprzątać Madalinę, malować ściany, zamiataliśmy te place, myliśmy toalety wieczorami, <laughs> także to naprawdę wszystko było takie bardzo spontaniczne i partyzanckie.
Ale okazało się, że chwyciło. Ludzie przychodzili, dlatego miasto uznało, że trzeba to kontynuować.
A od ubiegłego roku Lato na Madalinie cieszy się tak dużym zainteresowaniem, że spotkania ze sztuką i kulturą odbywają się nie tylko w weekendy, ale także w tygodniu.
W tygodniu głównie różnego rodzaju zajęcia edukacyjne. Będą na przykład zajęcia gry na ukulele we wtorki i warsztaty muzyczne z wujkiem Ogórkiem każdy wtorek. No a atrakcjami weekendu będą dodatkowo spektakle i koncerty muzyczne. Regularnie będzie się pojawiał Teatr Fuzja, Teatr Mozaika, Kulturka i wszystkie te grupy teatralne, które w Poznaniu działają.
Jutro m.in. wspólna biesiada, grillowanie czy koncert zespołu Golden Collective. Wioletta Łychtańska-Błaszczak, Puls Dnia.
Targ Śródecki Kultura i Dziedzictwo. Pod takim hasłem odbyło się dziś spotkanie z rzemieślnikami, producentami wyrobów regionalnych czy kucharzami. Każdy mógł też porozmawiać z dziennikarką Katarzyną Bosacką i napić się soku z chyćki, czy zrobić własnoręcznie masło. Wioletta Łechtańska-Błaszczak.
Podczas dzisiejszego Targu Śródeckiego można było spotkać przedstawicieli Bramy Poznania, Genius Loci, Szkoły Gastronomicznej z ulicy Warzywnej czy Muzeum Narodowego Rolnictwa w Szreniawie. Każdy miał coś do zaprezentowania.
Bardzo wielu partnerów, którzy mają przywracać tradycję, pokazywać, jak się wyrabia kiełbasę, jak się wyrabia masło, jak się piecze sznekę z glancem, gdzie są te nasze korzenie, do czego nawiązujemy, a przede wszystkim przestrzeń, która jest i przestrzenią integrującą, uczącą, ale też taką swobodną.
I nawiązującą do przeszłości. I badania archeologiczne wskazują, że w połowie X wieku dokładnie w miejscu Targu Śródeckiego mogła odbywać się stała wymiana handlowa. Z tego właśnie powodu przywrócono go w tym miejscu.
Kwiatki są jadalne jak najbardziej.
Na targu producenci pokazali wyroby, z którymi kojarzona jest Wielkopolska. Wśród nich chyćka.
Chyćka to jest czarny bez, potocznie po poznańsku chyćka.
Zespół Szkół Przemysłu Spożywczego Śniadeckich. Jest także restauracja Chyćka.
My robimy syropy z chyćki, z kwiatów i z owoców robimy polewy do tortów, do naszych deserów.
Zapraszam do odwiedzenia stoisk, które tutaj się znajdują na placu przed muralem.
Zdrowe, antybiotyk w pełnym tego słowa znaczeniu.
Mural, który został 2015 o właśnie historii tej dzielnicy.
Pijesz? Tak, piję. Jest bardzo dobra. Polecam do herbatki w zimę.
Było coś do picia, ale i do zjedzenia.
Jest to konfitura z balsamico, z nutą naleweczki, z pieprzem czerwonym. No i właśnie nasze osoby, które odwiedzają stoisko, będą mogły za chwilę jej spróbować i zobaczą, jak można też to zrobić w prosty sposób w domu.
Z kolei rzemieślnicy prezentowali swój warsztat pracy. Wśród nich pan Eugeniusz, który tworzy z wikliny kosze oraz naczynia kuchenne. Opowiedział nam o tym, jak to jest zrobione.
No to trzeba zacząć po prostu wypleść takie denko.
Potem teraz już tu uszykowałem wiklinę, z której będą podstawy. To tutaj się powkłada wszystkie, o tutaj, w ten po kolei i powstaną podstawy, a potem będziemy kształtować kosz.
Nie mniej pracy było przy ubijaniu masła.
Dzisiaj tu między innymi poza białą, którą będziemy robić, robimy też pokazy ubijania masła. Mamy kierzynki przeszkloną, gdzie widać, co się dzieje, taką starą, gdzie nie widać i oczywiście zajęcia dla dzieci bardzo fajne, lejemy śmietankę w słoiki, zakręcamy i samoczynnie dzieci to robią.
Tegorocznym gościem specjalnym Targu Śródeckiego była Katarzyna Bosacka, dziennikarka, autorka programów telewizyjnych oraz książek dotyczących zdrowego odżywiania. Dziś opowiadała m.in. o tym, co w wielkopolskich kulinariach dobre, ale nieoczywiste.
Dzisiaj jestem na Targu Śródeckim i nie omieszkam zrobić zakupy, bo bardzo lubię produkty lokalne, produkty wytwarzane ręcznie, za którymi stoi historia, bardzo często rodzinna. Lubię wspierać też takie biznesy.
Druga odsłona tegorocznej edycji Targu Śródeckiego odbędzie się 5 sierpnia. Wioletta Łechtańska-Błaszczak, Puls Dnia.
Pierwszy weekend lipca nie przynosi jak na razie wakacyjnych upałów. O tym, co nas czeka jeszcze podczas kolejnych weekendowych godzin, opowie już teraz Szymon Kozłowski.
Dobry wieczór Państwu. No, pierwsza sobota lipca nie przyniosła idealnej wakacyjnej pogody. Owszem, były promienie słoneczne, zwłaszcza w pierwszej części dnia, no ale i chmury i miejscami opady deszczu w Wielkopolsce. Zobaczmy, co przed nami, co przyniosą kolejne weekendowe godziny. No, przede wszystkim dużo chmur nad Poznaniem w nocy i spodziewamy się opadów deszczu także w drugiej jej części. Ale będzie to ciepła noc, bo 18 stopni wskażą termometry w stolicy Wielkopolski, 18 stopni także o poranku w niedzielę, no ale wtedy jeszcze nadal dużo chmur. Jeszcze gdzieniegdzie opady deszczu. One mogą pojawić się także przed południem, ale z każdą kolejną niedzielną godziną więcej przejaśnień, więcej rozpogodzeń, więcej promieni słonecznych. Jeszcze co prawda po południu miejscami mogą wystąpić opady deszczu, ale późnym popołudniem i wieczorem to już bezchmurne niebo nad stolicą regionu. Jutro bez upału, maksymalnie 22 stopnie, tyle już w południe, tyle także w godzinach popołudniowych i wieczornych, po 21 stopni 18, ale zwracam uwagę na wiatr, który będzie wzmagać się jutro w ciągu dnia. To wszystko przez to, że przejdzie kolejny front atmosferyczny, zanim podniesie się gradient ciśnienia, no i dlatego też silnie wiejący wiatr w godzinach popołudniowych jutro, który obniżać będzie temperaturę odczuwalną. Wiatr umiarkowany wieczorem. A my sprawdzamy, co przyniosą kolejne lipcowe, wakacyjne dni. Zaczniemy od poniedziałku, który będzie dniem pogodnym. Promienie słoneczne często będą gościć bez burzy, bez deszczu w prognozach i do 23 stopni, z tym, że wiatr jeszcze będzie dawać o sobie znać. We wtorek Mamy dużo słońca w naszej prognozie, dużo błękitu nieba, od 14 do 24 stopni, ale jeszcze wiatr momentami umiarkowany i silny. W środę zapowiada się naprawdę ładny dzień. Dużo słońca, dużo błękitu nieba i dopiero późnym popołudniem i wieczorem napłyną z zachodu chmury burzowe i wtedy może zagrzmieć w wielu miejscach Wielkopolski, ale tak jak mówię, środa generalnie w ciągu dnia naprawdę dużo słońca nas czeka. I 28 stopni, czyli naprawdę ciepło w środę, 1011 hektopaskali na barometrach. Sprawdźmy jeszcze temperatury prognozowane na kolejne lipcowe dni. Czy będzie jeszcze cieplej? O tym już teraz. W czwartek rano 16 stopni, w piątek 14 i w sobotę 16. W pełni dnia w środę wspomniane 28 stopni, później chłodniej, bo 25 w czwartek, 24 w piątek i 26 w sobotę. Drodzy Państwo, więcej informacji pogodowych mam w dzisiejszych pełnych serwisach Meteo, na które serdecznie zapraszam. Tymczasem życzę miłego wieczoru i bardzo udanej drugiej części lipcowego weekendu. Do zobaczenia.
Dziś w południe na ulicy Półwiejskiej można było zetknąć się z teatrem, tańcem i europejskim XIX-wiecznym dandyzmem, który był formą buntu wobec mieszczańskiej rzeczywistości. Performance odbył się w ramach festiwalu Malta, który potrwa jeszcze do jutra. Programerka festiwalu Dorota Semenowicz opowiedziała nam więcej o afrykańskich saperach i o tym, co jeszcze przed nami w programie festiwalu.
Za chwilę tutaj na ulicy Półwiejskiej wystąpi Patryk Ziza, kongijsko-brytyjski tancerz, choreograf, który opowie poprzez taniec o takiej subkulturze kongijskiej, która się nazywa sapé i która wywodzi się z czasów kolonialnych, z początku XX wieku, kiedy mieszkańcy Konga i w ogóle obszaru środkowej Afryki przejęli zwyczaje, styl ubioru dżentelmenów francuskich i brytyjskich, tylko dodali swoje lokalne kolory.
Ale co jeszcze dziś i jutro będzie się działo?
Wielki koncert finałowy organizowany wspólnie z grupą Stonewall, czyli organizatorem poznańskiego Pride Weeka. Koncert, w zasadzie kilka koncertów naraz, bo i Natalia Nykiel, i Bash, Bas Brass, na końcu DJ Flick, więc długa noc festiwalowa, koncert finałowy, choć Malta się jeszcze nie kończy, bo jeszcze jutrzejszy dzień przed nami.
Rak luizjański z Ameryki Północnej atakuje w poznańskim Lesie Dębińskim. To jeden z najbardziej inwazyjnych gatunków na świecie. Jak znalazł się w poznańskich stawach? Jakie szkody może wyrządzić? O to m.in. pytałam naszego gościa, doktora Mikołaja Kaczmarskiego z Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu w rozmowie wieczoru WTK. Posłuchajmy fragmentu.
Ten rak nie dość, że innym rakom szkodzi, to płazom też zagraża w taki sposób właśnie poprzez te patogeny, które przenosi, a dodatkowo ten obcy gatunek, który trafia do takiego bogatego siedliska, jakim jest dębina, on zaczyna polować na wszystko, co tam w okolicy się znajduje. W pierwszej kolejności już wiemy, z innych krajów europejskich znikają płazy, później zaczynają się też problemy z innymi grupami organizmów. Roślinność wodna jest zniszczona, ryby też są kaleczone, a w ostateczności, gdy brakuje już pokarmu w wodzie, to akurat ten gatunek ma taką możliwość, że wychodzi swobodnie na ląd i zaczyna eksplorować nory i te pobrzeże stawów. Także jest to bardzo niebezpieczne. W Hiszpanii i w Portugalii ta inwazja miała miejsce w latach 70. i te ekosystemy do dzisiaj są obciążone tym gatunkiem, do dzisiaj są bardzo silnie przekształcone i zniszczone. Żadnego zagrożenia bezpośrednio dla człowieka nie ma. Przede wszystkim zagraża to środowisku i przyrodzie, także tutaj te raki, mówię, zagrożenia dla ludzi nie stanowią. Ja tutaj bym też chciał zaapelować do naszych widzów, żeby też nie łowić na własną rękę tych zwierząt, bo też jest to zabronione z tego powodu, że jest to gatunek inwazyjny i nam bardzo zależy, żeby te wszystkie raki jednak były pod kontrolą, a nie żeby doszło do takiej sytuacji, że komuś się to zwierzę spodoba i zacznie je sobie hodować, bo to jest przeciwskuteczne i też obarczone bardzo dużymi konsekwencjami prawnymi.
To wszystko w tym wydaniu Pulsu Dnia. Bardzo dziękuję za uwagę i życzę spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.